Jesteśmy już gotowi na Nuke'a i czas na rundę pistoletową.
Już coś się zaczyna tutaj dziać. No, Szpero będzie musiał powstrzymać co najmniej kilku rywali. Jak na razie są spore problemy i to wykorzystuje Fiku, natomiast Furlan tylko czekał na to, aż dwóch zawodników Wisły zacznie skracać pozycję z bombsite'u górnego. Jak na razie ta runda pistoletowa wygląda wręcz perfekcyjnie od zawodników atakujących. Straty H P mogą później mieć spore znaczenie. Tym bardziej, że Mynio już zaczyna się ustawiać przy dolnym bombsite'cie i proszę bardzo, Mynio właśnie daje tę pierwszą eliminację. Gruby ma zamiar się wychylić, ale jednak to Mynio spokojnie podchodzi i teraz przewaga jest po stronie antyterrorystów. Jakieś kłopoty Oskarisza od pleców. No to nie wygląda dobrze. Naprawdę x-kom ago ma problemy. Hades jeszcze daje eliminację. Mynio po raz kolejny.
U, żeby ułatwić kolegom ewentualne domknięcie od przybudówki. Zobaczmy, że oni przebijają się przez swojego smoka, no ale szkoda, że nie poleciał żaden dodatkowy granat, chociaż widzimy, że x-kom ago, no właśnie tych granatów nie posiadało. To wykorzystał jedqr, teraz jednak mocno zaskoczony wraz z kolegą. Czekamy jeszcze na Fanatyka, no ale również są te ogromne problemy. Także...
Najważniejsze dla tej rundy. Chociaż jeszcze dało sobie znać Mynio. Zobaczymy, czy uda się zachować broń, ponieważ celowany jest M H L, ale ten nie trafia. I to jeszcze da szansę Wiśle na to, żeby ten bombsite odbić. A przecież to było czterech na dwóch. A teraz Mynio i Szpero cały czas pełen pasek zdrowia, chociaż Mynio skontrowany.
No i ta luka przez kogo będzie wykorzystana, bo wydaje się, że jednak Furlan ma tą przewagę. No i koledzy już chyba gotowi na domykanie tego bombsite'u A po raz kolejny.
I od razu przyspieszenie, chociaż Fiku na ziemi. Zobaczmy, czy Gruby znowu zrobi tak dużo jak wcześniej. Nie, tym razem to oskarish musiał w jakiś sposób ratować to wejście na bombsite górny. Jest przewaga po stronie x-kom ago. Furlan jeszcze dokłada eliminację od siebie, chociaż to nie był łatwy pojedynek, bo widzimy, że Furlan zobaczy, że i rywal będzie troszkę osłabiony ekonomicznie.
Furlan. Przede wszystkim niech Wisła ustabilizuje swoją ekonomię, bo no, te rundy cały czas są rozgrywane na styk. Często grają mając właśnie tylko te pistolety. Także to jest aktualnie chyba główny wróg ekipy Wisły All In. No co ciekawe, też x-kom ago bardzo mocno nie chce dać jakiejkolwiek szansy na zachowanie broni swojemu przeciwnikowi. A na razie jest ta chwilowa dominacja, ale też widzimy
Hades jednak nie daje sobie rady. M H L sprawdza pozycję, jest przewaga po stronie x-kom ago. No i teraz bez snajpera na dworze nie będzie się łatwo bronić. Jeszcze pojedynek Jędkera z Furlanem, ale Furlan robi to fantastycznie. Pamiętamy, że nie miał tego dobrego wejścia we wczorajsze, przepraszam, w to pierwsze spotkanie.
w tym pierwszym meczu. Tutaj ja żadnych takich kłopotów nie widzę. No, od strony drużynowej wygląda to naprawdę dobrze, no ale teraz Mynio. Fajne full auto, eliminacja zdobyta, no ale jednak B S już przejęty, od pleców jednak już atakuje reszta ekipy, M H L też zaskoczony i kto wie, czy Wisła nie zdobędzie punktu na eko, pozostaje nagle tylko Gruby.
To jest sytuacja czterech na jednego, ale Gruby teraz wykorzystał pozycję. Jedqr plecami, Szpero na ziemi. Gruby całkiem nieźle się jeszcze trzyma, bo to jest siedemdziesiąt trzy H P na jego koncie. Hades powolutku, raczej tutaj liczy na Mynia, ale też ym, Hades już na ziemi. No i Mynio z M cztery, to musi się udać. Mynio jednak to wytrzymuje, ale przecież przewaga Wisły była ogromna.
Rywal, no nie zgarnęli tego punktu, za każdym razem mieli gorsze.
To było na pewno ciekawe, no ale mynio chyba ten najjaśniejszy punkt, jeżeli chodzi o...
Tak się wychylał. Ma kolegów na dolnym bombsite. Czekają tam jedqr, jest mynio. Chociaż mynio nie daje rady, ale jedqr no tylko z jedną eliminacją. Gruby jednak mocno poobijany, bo czterdzieści siedem H P u niego, siedem sekund na zegarze. Trzeba kłaść ten ładunek. A M H L jeszcze namierza Fanatyka, ale sam Fanatyk widzimy, że nie czuje się dobrze w tym meczu, bo na razie jeszcze bez zdobytego fraga wychyla się Szpero i zostaje tylko snajper drużyny x-kom ago. Hades jednak przygotowany i tutaj nie miał prawa popełnić błędu, więc...
Mieliśmy osiem osób na stanowisku trenera, ale no nie było osoby znające się na grze, tylko właśnie menadżerowie, tak tutaj jednak te pauzy taktyczne mam wrażenie, że będą świetnie wykorzystywane. No na razie wymiana jeden za jednego, ale też pytanie, co dalej x-kom ago będzie chciał nam w tej rundzie pokazać.
A jeszcze Gruby szukał szansy dla siebie, ale jednak Hades na posterunku. Coraz gorzej to wygląda dla terrorystów, chociaż teraz ładny strzał od M H L-a. Na gnieździe już się pojawia zawodnik Wisły, do tego jedqr od wentylacji, ale to wszystko widzi Fiku, który jednak nie daje tego fraga. Oj, on już tam widział tę lufę, tę końcówkę zawodnika Wisły, ale widzieliśmy, że który nie ma tego doświadczenia.
Zawodnik.
Zawsze chcesz się pokazać jak najlepiej, ale jednocześnie to cię gdzieś może paraliżować.
Tak Furlana zdecydowanie nic w tym momencie nie paraliżuje. Świetny strzał od kapitana x-kom ago i jeszcze tutaj do tego sam Fanatyk domykany też za moment z kilku stron naraz.
Rywala.
Czeka na Oskarisza. Jest ta eliminacja i Fanatyk się rozkręca. Mamy również trzecią i za moment czwartą eliminację. Dla tego zawodnika prawie ace. No wpadł na konto zawodnika Wisły All In. No i Mynio, czy on będzie w stanie to wykończyć? Mogło się wydawać, że tak, ale Hades przytomnie spodziewa się tego typu opcji. Tak totalnie się tego nie spodziewał Fiku, także no w ważnym momencie Fanatyk się obudził, bo tak jak wspominałem,
Eliminację dla siebie Wisła Only Games Kraków z piątym zwycięstwem, ale jednak teraz świetny start od Oskarisza. Zaskoczony jedqr, wyeliminowany również Fanatyk M H L.
pieniędzy na dalsze rozgrywanie tego spotkania, chociaż samo ustawienie wydawało się być całkiem niezłe. Mynio jednak bez żadnej eliminacji. Hades też za moment no dało sobie znać, no ale boję się, że zbyt więcej, że tutaj oczywiście zbyt dużo nie Z perspektywy Wisły, kto wie, czy oni na tych pięciu punktach się nie zatrzymają, bo jednak te problemy ekonomiczne na pewno dadzą o sobie znać jeszcze w tych przyszłych rundach.
Także
Mynio chwilowo sam, ładne skany na Furlanie, no całkowicie zmieniają swoją strategię na rundę trzynastą.
Ale Oskarish na fajnej pozycji, chociaż Fanatyk również. Dobra decyzja, Fiku odwrócony bokiem, ale problem jest taki, że Oskarish jednak dał tego fraga pod drabiną, więc teraz x-kom ago od razu przyspiesza, chociaż Gruby mocno poobijany. jedqr próbuje jeszcze kontrolować podejście, ale w międzyczasie oddał swoje życie Szpero. I to przewaga po stronie atakującej. Podłożona bomba, chociaż Gruby się mocno wychyla. Teraz też wchodzi do tego bombsite'u M H L. No, Fanatyk cały czas ma szansę na to, żeby taką rundę wygrać. Do tej pory już trzy zdobyte fragi, brak defa, ale Oskarish Na górze, no trzeba to będzie sprawdzić i Fanatyk daje czwartą eliminację.
Wisła.
Będzie musiała się pilnować, ale z drugiej strony też nie wiadomo, czy dzisiaj x-kom ago zagra aż tak dobrze. Może właśnie dzisiaj postawili na ten atak bardziej, a w defensywie będą problemy. W każdym razie w kolejnej rundzie już przewaga po stronie x-kom ago, ale tylko przez chwilę, ponieważ Hades trafia dwukrotnie, ale teraz
Mimo że tak dali się zdominować na początku tego spotkania. No i Furlan, jak to on, standardowo, indywidualnie bliżej Feniksa, by troszkę rozciągnąć defensywę. Tym razem jednak Szpero zgarnia ten pojedynek. Chyba też spodziewa się, że tutaj raczej jest już czysto. No i x-kom ago, jak to oni? Chyba za moment atak od strony drzwi, bo jest to chyba ich ulubiona zagrywka na tej mapie.
Fiku już się przedziera. Fanatyk zaskoczony, ale jedqr jeszcze na blisko postawił opór. Do tego rotacja Szpero od wentylacji. To jest przewaga Wisły trzech na dwóch, chociaż teraz wyrównuje to wszystko M H L. Bomba jest na ziemi, ale czas dla x-kom ago również. No i teraz Szpero, który wraz z Myniem czyszczą ten bombsite A. Mynio już wysadza co nieco, ale tutaj oczywiście koledzy będą próbowali podejść od rampy. No właśnie, będą próbowali, bo Furlan już daje pierwszą eliminację. Od razu ewakuacja z pozycji, no ale też Mynio, który teraz ma ważny pojedynek, chociaż za chwilę zawodnik x-kom ago może oberwać w plecy. O tutaj i Mynio i jedqr już dają o sobie znać, w ogóle cała Wisła robi to perfekcyjnie. Przy życiu pozostaje ten, który zdobył pierwszego fraga w tej rundzie. O Furlan, jeszcze pesteczki, jeszcze kolejne celne strzały, ale to już jest za mało. Wisła Oring
Także dobre wykorzystanie skauta. Gruby na blisko jednak musi uważać. Co ciekawe, nie rezygnuje z tego pojedynku. No on już równie dobrze mógłby zwiewać, ale ma zupełnie inny plan, a pułapka na pochylni działa rewelacyjnie. x-kom ago może za moment tą rundę wygrać. Pozostaje tylko Szpero, Szpero, którego pozycja jest doskonale znana. Tylko jedna strata ze strony.
forsuje. Zobaczmy, że pojawiły się aż cztery teki. Deagle w rękach Hadesa. Teraz przyspieszenie, podejście od rampy. No tutaj Furlan nie chce tak ryzykować, woli zagrać bezpieczniej. M H L ustawiony, ale dajmy szansę graczom x-kom ago. Jedqr na blisko, tutaj można się go spodziewać, ale jednak Fiku i tak nie daje sobie rady. Teraz jednak będzie chciał pomóc, ale to nie wychodzi, za to Gruby daje dwie eliminacje. Jest przewaga trzech na dwóch, chociaż Szpero właśnie wykorzystuje tego Kałasznikowa. Szpero dał dwa fragi i pojedynek Oskarisza z Hadesem, chociaż zawodnik broniący ma tylko dwadzieścia dwa H P. Hades dziewięćdziesiąt dziewięć i tutaj nie mogło być inaczej. Wisła
No tym, to po prostu naprawdę była genialna strategia. C T chciało to skontrować, ale to tylko dwie osoby atakowały od rampy, a cała ekipa Wisła All In zdecydowała się na ten wariant i jeszcze od pleców w ogóle antyterroryści. No zamieszanie spore. Dołączą, chociaż widać, że no już tutaj zmiana decyzji. No i Gruby zaskoczony przez Mynia i akurat bombsite, tak jak wspominałeś, czyściutki, a jednak jest to... No ale jednak zachowanie takiej kamizelki już wiele znaczy z perspektywy C T, niech będzie. Zostawmy ten temat, bo Furlan troszkę jemu się x-kom ago i w sumie im się to udało.
Gracze akurat przy...
Na dolnym B S-ie. Gotowy Fiku. Mynio jeszcze zobaczmy, jako ten domykający. Robi spore zamieszanie. Dopiero teraz złapany, no ale jednak zrobił takie zamieszanie, że koledzy zdążyli podłożyć ten ładunek.
A jeszcze Fiku próbuje skanować, ale te strzały jednak niecelne. Bardzo ważna runda, patrząc na ten rezultat, ale Wisła... No i wydaje się, że odda przewagę. Hades jeszcze miał szansę, żeby oddać strzał, ale jednak niecelny. Oskarish to wyrównuje, ale tylko na moment, bo teraz już dwukrotna odpowiedź przejścia.
Te wąskie przejście.
Takie pozycje, które mogą wykorzystać antyterroryści, nawet z tym gorszym ekwipunkiem. Ale Fanatyk jest na to przygotowany. No i proszę, już dwa, trzy, cztery fragi dla Wisły. Zostaje tylko M H L, ale jedqr no już go kontruje bez straty.
Dba o kontrolę mapy, po to by chyba też koledzy za moment mogli wejść pod ten bombsite.
Tak.
A czekamy na granaty, czekamy na próbę wyjścia. Fiku tylko z jednym fragiem. No i pytanie, no zawsze można liczyć na wsparcie Furlana, chociaż teraz snajperzy domykani od pleców.
Ewentualnie.
M H L! Świetna reakcja, to naprawdę była stresująca sytuacja dla snajpera. Czekamy jeszcze na Furlana. No ten widzimy, że potrafi się odnaleźć w tym jakże nieprzyjemnym środowisku. No myślałem, że Wisła All In poradzi sobie zdecydowanie lepiej.
Jeszcze Hades na blisko, no tutaj snajperzy na rampie mieli wiele do powiedzenia. Jest i tak przewaga po stronie x-kom ago, ale bomba już podłożona. Jeszcze zapalający dorzucony od Hadesa, chociaż zobaczmy na to, co robi Oskarish. No ten jednak nie daje rady, jedqr cały czas walczy, ale tutaj Gruby nie daje mu tej szansy.
Moment, dokładnie tak. Skontrowany Furlan i Wisła All In ma świetną kontrolę mapy.
Fiku, który czeka na to podejście od gniazda i w końcu dał tego fraga. Zobaczmy też na wyjście zawodników Wisły od drzwi. Tutaj Fanatyk dał dwie eliminacje, ale antyterroryści już są na posterunku, chociaż Szpero tam miał na to szansę, ale Szpero się pojawia na gnieździe,
Wydawało się, że
Na snajpera x-kom ago, gracze Wisły.
wychyla
No na razie wręcz perfekcyjna strona Terro. No świetnie się ją ogląda i jedni i drudzy widać, że byli dobrze przygotowani.
Oj tak.
Tak teraz Oskarish.
A ludzie nie wychodzą tak z domu, bo nie bardzo mają po co i proszę bardzo, siedzą, trenują.
dłuższy.
Trening indywidualny, żeby jeszcze gdzieś może między sobą coś przegadać dodatkowo, no bo i tak często nie masz dodatkowych, dajmy im szansę, może jeszcze to spotkanie uda się przedłużyć.
Dokładnie. Ale zajęć.
Ale Wisła tylko czeka, tylko zawodnicy nasłuchują, chociaż Mynio z ogromnymi problemami. Teraz jedqr na blisko, ale już drzwi zamknięte. Furlan daje eliminację, Fanatyk z rewanżem, no tutaj Fanatyk raz jeszcze trafia rywala i Furlan, który chyba już nie ma czasu na to, aby taką rundę wygrać. Fanatyk, nie on, nie Furlan, jednak daje frag, ale czasu nie będzie. No spore zamieszanie pod sam koniec. Taki pełen spokój może u zawodników, ale jednak to Wisła Orange Games Kraków wygrywa na mapie de_nuke, wygrywa swój pierwszy mecz w tym nowym sezonie E S L Mistrzostw Polski.
Bombsite'u A. No i x-kom ago po raz kolejny.
Grające w Terro, Hades akurat, no słyszy tutaj sporo. Ciekawa próba ewakuacji, chociaż jeszcze widzimy, że x-kom ago decyduje się na podejście od tego Feniksa. To będzie domknięcie pod bombsite B, ale tutaj jest zastawiona pułapka od Wisły.
No i Szpero już daje dwa fragi od siebie. Jedqr, Fanatyk robią dokładnie to samo. I Gruby bez jakiejkolwiek szansy.
Trzy pestki od, bo to jest bardzo cenna broń w tej rundzie.
Trzy musi uważać.
No do pomocy też jest Hades i widzimy, że już rywale chcą atakować. No gdzieś ta synchronizacja na razie pozostaje daleko od perfekcji, a Szpero w ogóle z jaką formą wyjechał w tego overpassa.
Uuu.
Jest standardowo atak tej ekipy.
Cztery eliminacje.
Hades, bardzo prosta sztuczka. Do tego dwójka graczy radzi sobie świetnie pod tym B S M B. Także kto wie, czy ten atak x-kom
Atakujesz mnie. Nowy sezon, nowy ty chyba.
dorastał.
Hades, no jednak daje tego pierwszego fraga, mimo że był wcześniej mocno poobijany. Szpero na blisko, niespodzianką dla Oskarisza. Teraz jeszcze jedna eliminacja od Szpera. I to cały czas jest przewaga po stronie Wisły All In Games Kraków. Czterech na dwóch, ale M H L i Gruby już prawie mają ten bombset zajęty, z tym, że mynio od długiej spokojnie to kończy.
I gdzie czwórka jego kolegów ma pełną broń i masę granatów. Ani jednej takiej rundy jeszcze od x-kom ago. Więc no właśnie, ten, ten może spokojniejszy styl wymaga tego, w jaki sposób otwiera się jakaś tam opcja dla drużyny C T.
M H L
No mynio nie daje się zaskoczyć. No świetnie strzelecko wyglądają zawodnicy Wisły.
Wow.
No i zostaje tylko Furlan i gdzieś ta paka leżąca tak z tyłu. No zdecydowanie pokrzyżowała plany ekipie x-kom ago.
Znaczy na pewno tak będzie, bo Hades też dosyć defensywnie tam namierzył rywala. No i proszę, Furlan, który jeszcze jedną eliminację był w stanie zdobyć. Teraz jednak Hades się wychyli i bomba ostatecznie nie zostanie podłożona. Ale
No teraz też chce być wsparciem dla swojego kolegi. Akurat Mynio w takim miejscu, że mógł tutaj się obawiać o swoją kondycję. Co ciekawe, on tutaj cały czas gra w fiku, odwrócony bokiem, mimo to kontruje Mynia. W końcu przewaga. Próba tutaj gry troszkę bardziej chyba pod Szpera.
no Szpero akurat bardzo skuteczny w tym meczu. Teraz szansa nawet na dwa fragi i to się właśnie wydarzyło. Szpero już daje przewagę liczebną. Do tego też odkrył pozycję bomby. Wsparcie od Hadesa na długiej, ale jednak po drugiej stronie przygotowany jest M H L i ten nie miał najmniejszego problemu, żeby skontrować snajpera Wisły. A to powoduje, że Szpero znowu pozostaje sam. Teraz jeszcze Fiku, tylko wcelowaniem się, tylko czekaniem. Dał tego fraga. No i proszę, jak to się wszystko odwróciło. Wcześniej przewaga Wisły, teraz przewaga x-kom ago. Jedqr jeszcze ma delikatne problemy, chociaż ta bomba znowu jest na ziemi. Fiku mocno poobijany, a czasu dla terrorystów jest naprawdę malutko. Jedqr jest blisko, żeby już zakończyć tę rundę.
Swojego rywala Fiku, on też miał dosyć prostego fraga, bo Szpero po prostu chciał stamtąd zwiać.
W każdym razie to jest chyba nawet rush pod ten bombsite B. X-kom Ago chce coś drastycznie zmienić, ależ fantastycznie operują tymi fleszami. Totalnie oślepieni zawodnicy Wisły, przewaga nawet i dwuosobowa, ale pamiętajmy, jak poobijani są zawodnicy.
Za filarem chowa się przecież Oskarish. No i teraz Gruby daje jeszcze jedną eliminację od siebie. Zostaje tylko Jedqr. Trzy fragi do tej pory. M H L przez Smoka. Jedqr po raz czwarty. I gdzie jest Gruby ten? No nie zdążyłby, gdyby Jedqr bronił bombę na raz. A tak jednak oderwał się zawodnik Wisły.
Może za moment.
Żałować tej decyzji. Szpero jednak tylko obija rywala i to może być za mało, żeby się teraz wybronić. Harris ze snajperką, strzał niecelny, ale jeszcze jest Mynio na posterunku, chociaż był, bo teraz trafiony przez Fika. Fiku znowu to robi, ale zobaczmy, że antyterroryści przerotowali. Jedqr dają sobie znać, jest przewaga x-kom ago, ale tylko jednego zawodnika. Do tego są mocno poobijani, ale Fiku gra w tej rundzie rewelacyjnie. Trzy eliminacje od niego.
Gdzie jest ta dwójka? No to w tym momencie ułatwiasz sobie wygranie rundy. Tutaj faktycznie było wejście pod tą dwójkę. Furlan wiemy, że uwielbia te szybsze ataki od strony Gali. No właśnie, duo Furlan-Fiku. To przede wszystkim dało to zwycięstwo przeciwko Aves.
No tak, to F F, o którym mówiliśmy w tamtym spotkaniu.
I również teraz.
Feniksa.
Także tutaj zawodnicy, gdyby wybrali odpowiedni moment, mogliby stworzyć ogromne zamieszanie. Też pytanie, czy Mynio słyszy wystarczająco, aby być tym zaskoczeniem. Także czekamy na Mynia. Mamy jednego, nawet była i szansa na drugiego fraga. No co ciekawe, Mynio jeszcze czeka. Oskarish dopala tą pozycję, a to jest tylko zmyłka pod A i wejście pod bombsite B, a bombsite B jest teraz totalnie czysty.
A Furlan już zaczyna rozglądać, ale też Wisła dokładnie wie.
No ale x-kom ago mam wrażenie, że pokazuje nam zupełnie inny styl niż podczas tego ostatniego spotkania. Szpero! No, tak to też chyba, gdyż Wisła All In korzysta z ustawienia trzy jeden.
Sytuacji.
Trzy osoby na B, jedna na A. Fanatyk też tutaj ma sporo informacji, a nawet i zdobył jedną eliminację.
No ale Furlan już przyspiesza, tam jeszcze dopalenie pozycji na beczkach. Tymczasem Mynio wychylony. Daje tego fraga na grubym. No i proszę, kłopoty Furlana. M H L chce pomóc, ale z tego tylko skorzystał Jedqr. Dorzucony tam granat i Furlan bez problemu to wykorzystał. Ale czasu malutko. Harris i Mynio przygotowani, chociaż Furlan, świetna pesteczka. A przecież Mynio jest...
No można im zobrazować. To był prawie samobój ze strony Hadesa. Ten granat błyskowy oślepiający kolegów. No ale poczekajmy, kolejna runda i już widzimy, jak fajną przewagę budują zawodnicy C T, do tego ten granat nieprzypadkowo rzucony w tym momencie. No Fiku już ledwo co trzyma się na nogach, tylko sześć punktów zdrowia.
Gruby też będzie chciał złapać rywala, ale jednak fanatyk nie odpuszcza. Kolejne wychylenie, kolejny zdobyty frag przez zawodnika Wisły. Do tego Jedqr w bombsite, Harris jako wsparcie, no tym razem bez granatów rzucanych. Tyle kas co wcześniej, ale zobaczmy na Furlana, bo już nieraz pokazywał, że potrafi tak przyspieszyć, zdobyć darmowego fraga i teraz wydarzyło się dokładnie to samo.
Problemu.
Rywal, który...
No Szpero widzimy, że chyba chce w podobny sposób podejść do tej rundy. Bez żadnego flasha sprawdza pozycję. To też ciekawe, że zawodnik kryjący A nagle jest na B.
Ważnej wymiany. No w tej jednej pamiętamy jego dwa fragi od gniazda akurat, gdy było podejście na bombsite B. Szpero teraz spore problemy. No Fiku dwa H P, Szpero jeden punkt więcej. Zobaczmy, kto wygra pojedynek. Jednak Fiku, no ale oczywiście samo wejście jest na bombsite A. Hades zaskoczony tym, że Oskarish szedł sobie wyżej. Mynio jednak jeszcze daje eliminację. Teraz ten koktajl Mołotowa dorzucony, ale no i gruby, również celowany.
Gruby.
Fiku na dobrej pozycji i to on daje tego trzeciego fraga. x-kom ago sięga po piąte zwycięstwo.
Wiele. Co do antyterrorystów, również jakiś scout, nawet fanatyk grający z Diglem, ale też pomysł ekipy Wisły All In. Skrócone te pozycje. No i właśnie, Szpero, wiemy, że jest w tej formie. On ciągle szuka tych fragów. No zobaczmy, w kluczowym momencie Szpero nam się uaktywnia, a tutaj koledzy zadają ogromne obrażenia. Świetny pomysł ze strony Wisły. Ale teraz zobaczmy, w jaki sposób ekipa x-kom ago będzie chciała podejść do tej ostatniej rundy pierwszej połowy. Hades akurat tym razem gotowy na blisko. No niczym Szpero radzi sobie świetnie w tym miejscu. A akurat Szpero do tego wszystkiego się przyłącza. Fantastyczna końcówka od kapitana. Ale teraz prawdziwy sprawdzian, czyli strona Terro, ale gdyby wygrali pistoletówkę, no to jednak taka bardziej kartkóweczka, bo tych rund potrzebują tak naprawdę tylko sześć.
Na Wisły.
Furlan, no wiadomo, że chce to utrudnić, jest zbudowana przewaga, no ale to wcale nie oznacza, że x-kom ago tą rundę wygra.
No jeszcze Furlan na blisko, ale ten sobie radzi rewelacyjnie. W międzyczasie włączy się do fragowania M H L. No i teraz jeszcze wychylenie z łącznika, więc zawodnicy Wisły są zamknięci. I to musi być runda pistoletowa zdobyta przez zawodników broniących. No chyba że Jedqr jeszcze jakoś to odwróci, bo jak na razie jest na dobrej drodze. Już dwa trafienia od niego, ale gruby też. Ja nie widzę w tym różnicy, ale są tacy, którzy, którzy tak to rozpatrują. Ja nigdy tego nie rozumiałem. Albo może nigdy nie chciałem tego na tyle zrozumieć. No ale myślę, że jak wygram konkurs, Kuba, to ten trening C S G O z tobą.
Ważna runda, wiemy doskonale, jak C T może oberwać, kiedy przegra tego pierwszego fulla. Też jest pomysł ze strony x-kom ago. Zobacz, przygotowany również, jeżeli chodzi o tą grę w obronie.
To jest jak.
No ale Hades ma S G, proszę bardzo, ta broń ciągle działa, przynajmniej w rękach zawodnika Terro, zaskoczony. Wcześniej Furlan, ale teraz zaskoczony akurat Hades.
U Oskarisza. M H L, no na razie obija Mynia, Szpero jednak musi kontrować snajpera i to mu się udaje. Szpero teraz jednak dużo większe problemy, ale przynajmniej poobijał grubego. Brakuje smoka po stronie x-kom ago, teraz jeszcze wychyla się Fanatyk i to właśnie Fanatyk kończy tę rundę.
Zawodnicy Terro, też ciekawe podejście od Monstera, tutaj Oskarish na blisko. No pytanie, jak sobie w tej sytuacji poradzi. No nawet nie zadaje obrażeń i zostaje tylko gruby pod tym B S M. Na razie się fajnie utrzymuje na pozycji.
Jeszcze dorzucony granat na grubego, ale no to jest trzech na trzech, a pamiętajmy o tym, że x-kom ago ma tylko ten jeden karabin, do tego jeszcze zebrane H P Furlanowi.
No ale najważniejsze dla antyterrorystów jest to, że ci stoją pod tym bombsite'em B. Gruby cały czas sobie świetnie radzi, no ale niestety teraz już tylko Furlan.
Też mocno indywidualnie. Panowie bliżej bombsite'u A. No Furlan w tym miejscu jest sam. M H L również indywidualnie bliżej Monster przez graczy C T.
Nawet to, ale...
Także oni już doskonale wiedzą, co ich czeka. No M H L z dosyć prostym fragiem na Hadesie. Także wydaje się, że wszystko już opanowali zawodnicy broniący, mimo
Koledzy z górnego bombsite'u również, no ale zobaczmy, czy Fiku tutaj przypadkiem jakiegoś błędu nie popełni. Oj, to nie wygląda dobrze dla zawodników x-kom ago. Jeszcze jednak jest oskarish i teraz szansa dla niego, no to trzeba było wykorzystać. I Gruby, który...
grać zawodnicy Terro, no jednak dobra pozycja od M H L-a, ale cały czas mocno rozdziela się z Furlanem. Furlan też już sporo słyszy, przekazuje komplet informacji koledze. No i pytanie, ile wyciągnie z tego Furlan, bo to teraz on ma najfajniejszą pozycję. No jednak x-kom Ago.
Pistolety. A teraz jednak przyspieszony atak pod bombsite B, ale przecież tuż przy Monsterze czeka oskarish, więc to wychylenie przez Smoke'a nie ma najmniejszego sensu, aczkolwiek Hades jeszcze był w stanie tego jednego fraga zdobyć. I Szpero, mimo że w tym spotkaniu gra bardzo dobrze, to sam tej rundy nie wygra. Myślę, że to przeminie prędzej czy później na długą.
Szybciej teraz.
No nie miał tam specjalnie stresu, aby oddawać celne strzały, ale teraz to wcale takie łatwe być nie musiało. Zobaczmy w ogóle, jaka łatwa runda jest dla zawodników x-kom ago.
Wow!
Furlan, dwa headshoty.
Drugi B S, M H L właśnie przerotował. W czwórkę gotowi antyterroryści na kontrę tego wejścia, chociaż już ta pierwsza linia oporu wygląda świetnie. Dorzucone też kolejne granaty. No Wisła All In w fatalnym położeniu, widząc tą mocarną wręcz kontrę.
Fiku, no ale widzimy, że Furlan już idzie do pomocy, chociaż tym razem Wisła chce o to walczyć. Dorzucone granaty, M H L na ziemi, Furlan z eliminacją, ale tylko z jedną. No Mynio w końcu dał tutaj o sobie znać. Do tego jeszcze Szpero wraz z Fanatykiem wychylili się na pozycji na środku. No i pytanie, czy Gruby nie oberwie w plecy. Dokładnie tak, chociaż Fanatyk jeszcze wcześniej od niego oberwał. Furlan dobija rywala z A W P. I po tej wymianie w okolicach placu zabaw i balonów mamy sytuację dwóch na dwóch. Ale Furlan, jakie ma teraz szanse? No i jeszcze ten głaz, ale Szpero dołączy do kolegi, więc czyżby atak na bombsite B i to jeszcze od tej pozycji.
Pero.
To jest szansa dla Oskarisza. Oskarish z jednym fragiem. No pytanie, czy też Wisła gdzieś w głowie się tutaj powoli nie niszczyła po tych wcześniejszych rundach od x-kom ago.
Kiedyś kojarzę, że jakieś używali, ale teraz to nie wiem.
M H L, zmiana położenia. No i teraz strzał niecelny. Do tego Furlan, który miał być rewanżem. No nie daje sobie rady. Fragi od Hadesa, aczkolwiek Gruby już na posterunku, ale tylko przez moment. Fanatyk również daje o sobie znać i to cały czas jest przewaga po stronie Wisły All In Games Kraków. Ryzykuje tam Fiku, ale jednak Fanatyk nie dopuszcza go do głosu i Oskarish po raz kolejny pozostaje sam, teraz wykorzystał tę pozycję.
Ma smoka.
Jeden na jednego. Jedqr jednak.
Tak.
Zobaczmy, że Na razie dorzucony smoke. Jedqr jeszcze zwleka, jeszcze chce wybrać ten idealny moment. No i to już jest ten moment, już Jedqr musi zacząć skanować, ale no granat zadaje obrażenia, aczkolwiek Oskarish no nawet nie oberwał. Tutaj Jedqr źle skanował ten dym. Rozpocznie się ta jadka, ale jeszcze nie teraz, a M H L no i tak sobie dobrze radzi. siedemnasta eliminacja zdobyta przez snajpera x-kom ago. Do tego Oskarish, który ma bardzo fajną pozycję, bo to widzimy na radarze. No teraz akurat x-kom ago gra świetnie pod bombsite ma. Są na to przygotowani, na to wejście rywala. I tutaj chyba nie będzie żadnej niespodzianki, no chyba że Hades i Fanatyk jakoś to ugrają, bo na razie Hades jest na dobrej drodze. Dwa fragi od niego, ale Oskarish na plecach i teraz bez szansy snajper Wisły. I bez szansy Fanatyk chociaż.
Raczej oglądamy x-kom ago, który radzi sobie zdecydowanie lepiej. No i teraz zdecydowanie też lepsze ustawienie pod bombsite'em A. Koledzy gotowi w trójkę na B. Oj, problemy strzeleckie, chociaż Fiku jakoś sobie dał radę. Gruby jako trzeci również daje o sobie znać. No i czekamy tylko na Szpera, który, no wiemy, że w tym meczu gra najlepiej strzelecko, jeżeli chodzi o Wisłę.
Ale dorzucony granat, no i Szpero, tylko dziesięć na bombsite, ale tam już przecież czeka Furlan, który kończy nam tę rundę.
Powrót punktów.
piętnaście do trzynastu dla x-kom, a przede wszystkim Furlan wychylał się na plac zabaw, w okolice fontanny. Też miał później wsparcie, no tam działo się bardzo dużo, tam x-kom ago pokazało taki styl dominatora. No a teraz Furlan łapie Szpera, bo ten wychylał przez smoka, aczkolwiek zabrakło kolejnej eliminacji. Zostaje Jedqr, ale ten sam też nie ma granatów. Tutaj po prostu będzie takie wejście i próba zaskoczenia. No Fiku akurat sprawdza dwie pozycje naraz. Raz lewa, raz prawa. Teraz widzi rywala, cień i to trzeba było wykorzystać. Do tego M H L daje informację, ale jednak zabrakło tego trafienia. Rotuje gruby, ale ten mocno obrywa. Dorzucony jeszcze zapalająca. Przecież Wisła no nie ma czasu i nie ma smoka. Tutaj trzeba atakować głównie od środka. Chociaż widać, że Mynio daje eliminację, ale bombsite czeka jeszcze Oskarish. I znowu jest równo. Dwóch na dwóch. Oskarish z kolejną eliminacją i Fiku daje ostatniego fraga w tym spotkaniu. A to oznacza, że dzisiaj trzy punkty dla Wisły All In Games Kraków za mapę de_nuke i również trzy punkty za overpassa dla graczy x-kom ago.